Ta presja gdzieś tam Igę trochę przygniotła, mimo że ona mówiła o tym głośno, że jednak oczekiwania nie są aż takie duże jak na poprzednich igrzyskach w Tokio. Natomiast myślę, że to było gdzieś celowe zagranie, żeby jednak trochę z siebie zrzucić ten ciężar. Ale też spójrzmy chociażby na Nowaka Djokovica. W sumie nadal potrzebuje.
Tak, on ciągle nie jest złotym medalistą, tylko tak naprawdę z tej wielkiej trójki legend, Federer, Nadal i Djokovic, tylko Nadal ma złoty medal igrzysk.
Dokładnie. Że jednak te igrzyska mają coś takiego w sobie, że dodają jednak no, sporo do tego bagażu stresu i ogólnie no, jest to naprawdę no, inny turniej. I w ogóle też zawodnicy ci z niższym rankingiem, oni dostają jakiejś niesamowitej energii na tych turniejach właśnie igrzyskowych, więc nie, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, natomiast no, chyba to jest to właśnie igrzyska, granie dla swojego kraju, to jest ekstra od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc wydaje mi się, że to była kwestia czasu po prostu, że no, ten mecz musiał nastąpić. I akurat tak się zdarzyło, że no, zagrała przeciwko właśnie Zhang, że zagrała no, fenomenalny tenis.
Te asy serwisowe, prawda, to było niesamowite i ona potrafiła być powtarzalna w tych asach serwisowych.
Oczywiście ona bardzo dobrze serwuje, jest naprawdę, no jest też big hitterką, potrafi zmienić tak samo rytm, potrafi podnieść piłkę, te skróty, no to są niesamowite.
Tsitsipas, jakaś niespodzianka, Zwieriew odpadł.
Zwieriew odpadł, no zobaczymy, no, tak jak mówiliśmy na samym początku, to są igrzyska, wszystko jest możliwe, natomiast i tak bym obstawiała Djokovica.
A w...
Chyba jestem zbyt nudną fanką, tak mi się wydaje, żeby powiedzieć kto, natomiast no, jeżeli już jest Djoko, to naprawdę życzę mu z całego serca tego złota.
Tak, statystyki dzisiaj przemawiają raczej za Serbem, abstrahując już od jego bogatej kariery <laughs> oczywiście, tylko trzy razy przegrał, wygrał e, Alcaraz. Alcaraz, przepraszam, Tsitsipas oczywiście.
Tsitsipas, tak jest. Drodzy Państwo, kod Q R zeskanujcie, a znajdziecie się na stronie T V P Sport kropka P L i naszej aplikacji mobilnej. Wszystko można oglądać na każdej arenie. Być. My już teraz